Dobra, mamy tutaj wypychanie na maszynie na górną część klatki piersiowej, czyli nie wypychamy tutaj idealnie przed siebie, tylko troszeczkę pod kątem do góry. I teraz tak, pierwsza ważna rzecz, tak samo jak przy wyciskaniach hantlami czy sztangą, zwróćmy uwagę na kąt pod naszą pachą, nazwijmy to kątem pachowym. I tak, niech on właśnie będzie mniej więcej te 45 stopni, może gdzieś tam też troszeczkę więcej. To też będzie zależało od konstrukcji samej maszyny i od budowy Twojego ciała, bo z automatu jak ktoś ma krótsze ręce, to też inaczej już ta ręka troszeczkę się tam ustawi. Tak samo jak będzie inna maszyna troszeczkę. Więc staramy się, żeby w tego typu maszynach ręka nie była idealnie w bok, czyli żeby nie było czegoś takiego, że wypychasz i ręka idzie idealnie w bok. Niech ten łokieć będzie troszeczkę zbliżony tutaj do tych dolnych żeber. Kolejna rzeczą jest to, że klatka robi duże rozciągnięcie, więc warto tutaj bardzo mocno jakby zejść do tyłu. Zobacz, jak ja tutaj rozciągnąłem klatkę piersiową. I co jeszcze warto zrobić w tej pozycji, to oczywiście mieć ściągnięte łopatki i mocno wypiętą klatę, co jeszcze bardziej jakby rozciągnie tą klatkę piersiową. I też taka ciekawostka, jeśli w tym momencie zrobisz wdech, to też te powietrze w płucach rozepchnie tą klatkę piersiową, co spowoduje, że ona będzie jeszcze bardziej rozciągnięta, nie? Czyli tutaj robisz wdech i starasz się jak najbardziej uciec do tyłu. No i oczywiście na każdej maszynie, jak robisz serię, to nie odkładasz tutaj tego ciężaru, więc musisz na tyle jakby cofnąć się w tył, zejść, żeby nie odkładać tego ciężaru. On musi być jakby cały czas podniesiony. Tak samo jak przy wyciskaniach hantlami czy sztangą, jak go będziesz wypychać, no to tutaj ten wyprost. Za tę końcową fazę ruchu już bardzo mocno triceps odpowiada, więc jeśli nie chcesz go tam angażować jakoś mocno, to wyprost w łokciach no nie jest konieczny, ale jeśli wyprostujesz, jakby to też nie jest błąd, po prostu bardziej będzie triceps pracował. I ostatnia taka rzecz to będzie wypychanie barków. Tak jak wcześniej powiedziałem, musi być tam delikatna retrakcja w łopatkach, żeby w momencie wypchnięcia jeszcze barki nam nie uciekły do przodu. Czyli jak wypychasz, to żeby tutaj spójrz na kamerkę, żeby nie było takiego, o, że barki idą do przodu. One muszą być cały czas cofnięte i to powoduje, że klatka cały czas będzie fajnie, dobrze pracować.